Witam cię w pięknym nowym dniu.
Witam cię. <laughs>
Dzisiaj zaczynam od śniadania.
Witam cię, cześć w tym nowym pięknym dniu. Dzisiaj zaczynam od śniadania. Z kim? Z Miłoszem. Zjedzone?
Być jakim jestem jasnym widzem.
<laughs> Jest 9:23, a Marcel nadal śpi. A miałeś w planach ty, Milo, bo dzisiaj ty proponowałeś, żeby pojechać do pracy, tak?
I pojedziemy.
A co będziemy robić? <laughs> Zobaczymy. Co chcesz robić?
Parkour.
A dlaczego? A, bo ty nie nagrywać chcesz.
To nie!
Tylko ty chciałeś parkura robić.
Dlatego tego co robiłem.
A i dlatego chcesz jechać do pracy.
No.
Marcel je płatki i było za gorące mleko, ale mleka już więcej nie mam. Natomiast tutaj było mleko 3,2. Więc najtłuściejsze z tych takich ogólnie dostępnych. I dolałem...
A jeszcze jest jedno.
Nie, już nie ma. I czego tobie dolałem? Bo było za gorące. Co byłeś zdziwiony? Wodę tobie dolałem, tak? Dolałem Marcelowi wodę. Był zdziwiony tym, że dolałem wodę, ale wiesz dlaczego dolałem? Dlatego, że tylko troszeczkę rozrzedziłem. Jakbyś kupił mniej tłuste mleko, to tam jest po prostu więcej wody. Oni dolewają wody. To nie jest tak, że to jest w 100% mleko z krowy. To jest tylko część. A reszta to jest z wody. I mieszają. I to, że ja tobie dolałem wody do tłustego mleka 3,2, to nic wielkiego się nie stało. To jest twój Pokémon.
<laughs> Nie, to jest moja maskotka.
To jest twoja maskotka.
Tak, maskotka poduszka. Popatrz.
A lubisz, jak cię bije? Lubisz?
No.
A często cię bije?
Ja często ciebie. Tylko nie, ja ci nie mogę bić, bo ty mi nie pozwalasz.
Jedziemy.
60 zł to mi przeszkadza.
Gdzie jedziemy?
<laughs> Te słuchawki za 60 zł ci przeszkadzają.
Gdzie jedziemy?
A twoje za 4 dychy, nie?
Gdzie jedziemy?
Nie.
Na mecz mój. A ja was do babci zawożę.
Do jakiej babci?
Ewy.
Ewy.
Ale ja chcę parkura.
Dobra, masz. Weź przytrzymaj mu.
Ja chcę parkura.
To później, no dawaj, dawaj, dawaj. Drużyna Mazur się rozgrzewa, ręce w kieszeni i tak się rozgrzewają. Tutaj ręce w kieszeni, tutaj niby porusza bioderkami delikatnie. Co to jest za rozgrzewka? <laughs> Ale jest tak zimno, że naprawdę nie chce się człowiek ruszać.
Nagraj Pablo.
<laughs> Aha, jest! I mamy osobę prosto z ciepłych krajów. Zaraz zobaczymy tutaj prosto. Pablo, co? Zimno ci jest?
Zimno jest. Ale mam ręce.
Rękawiczki?
Samochód, samochód. To co to jest? Samochód.
No, sam...
To jest samochód.
A, ze skrzynki jakiejś takiej, tak?
Tak.
Wziąłeś z samochodu.
No.
Budowlane rękawiczki. To jest...
Nie zimno.
Nie jest zimno w tym.
No nie zimno. To troszeczkę, ale to nie.
Tak. <laughs> Jak można atakować zawodnika? Faul, faul to dobra, to jest faulem, ale nie wolno atakować.
Ale kartka jest, no to, ale co pan ma do mnie jeszcze?
No wiem, no ale tak nie wolno robić, no.
Jakie uwagi?
Co to bójka jest?
Ale jakie ma pan do mnie uwagi? Jakie pretensje?
Nie, ja nie mam, tylko ja mówię, ja komentuję.
No dobrze, w porządku, panowie, bramkarz.
Zmarzłem tak na tym meczu niemiłosiernie, że po prostu masakra, strasznie. Ręce do mnie tak drżały, tak było zimno. No mecz się w końcówce zaostrzył. Zawodnik wychodził sam na sam i Mazi Mariusz go sfaulował. A ten chłopak podleciał do niego, taki powiedzmy, że cwaniaczek, który grał wiele lat w lidze, który w ogóle, właśnie dlaczego później wyskoczyłem do niego i mówiłem o tym, że jest cwaniakiem. Dwie sytuacje. Takie, że sędzia zagwizdał, on zatrzymał piłkę, sędzia zagwizdał i był rzut pośredni. Jak jest rzut pośredni, to z reguły się oddaje piłkę. I tak samo od nasz zawodnik chciał oddać tą piłkę, a on szybko, cwaniakowato, wszyscy się ustawiali, inni nie byli na to przygotowani, wziął, przejął i oddał strzał. Także to było pierwsze takie cwaniactwo, on to nazywa cwaniactwem, ja to troszeczkę nazywam inaczej. Nie, przynajmniej moim zdaniem, nie w lidze amatorskiej. A drugie, bramkarz Mariusz właśnie podawał piłkę, podawał piłkę z autu, pobiegł po piłkę i podał akurat, <laughs> znowuż niestety, temu zawodnikowi do ręki, a on już nie czekał, jak on, bramkarz, wróci, tak, no bo z reguły wypadałoby poczekać. Tylko szybko rzucił, żeby mieć przewagę, bo jego zawodnik stał w polu karnym z drużyny, żeby strzelić bramkę. Nie poczekać, jak ktoś poda. To samo jak ja. Na przykład jak ktoś mi poda piłkę, zawodnik z drużyny, to ja czekam, jak on wejdzie na boisko, a nie tak, że no niby cwaniak. No dobra. Ktoś powie, że to jest cwaniactwo boiskowe. Nie, no trzeba grać, to jest liga amatorska. No i pod koniec całej akcji właśnie on, o właśnie, tutaj nie będę pokazywać, tu są jakieś brzydkie, brzydkie napisy na ścianie. I pod koniec była taka sytuacja, że on, ten zawodnik z drużyny przeciwnej, wychodził sam na sam, Mariusz brat go no, nie trafił w piłkę i go ściął. Tamten do niego podskoczył, go uderzył, obydwoje dostali czerwone kartki. Tak to się zakończyło, tak się zakończyło ten mecz. Zobaczymy, jak to będzie. A teraz idzie Mariusz, chyba jest w barze. A jest. <laughs> Jest w barze, jest w barze, bo wczoraj był na Kawalerskim. I ciekawie, już widzę, że chłopaki wyglądają ciekawie. A jaki to jest omlet?
Omletki. Francuski.
A i teraz <laughs>
A się zawiesił.
Właśnie nie wiem.
Na mocy ma.
Ale z czym? Ale z czym on jest? Z jajkami czy bez?
Musi być z jajkami, inaczej nie zrobisz omleta.
Z jajkami, no. A nie wiem ona ile nam sypie, wiesz. Ale naprawdę bardzo polecam Marcina omleciki.
A ty kama lubisz? Omleciki?
Ja lubię.
Nie?
Kama jajeczka lubi.
Kolarze, o. Ale ty, ale właśnie tu są dobre rowery.
I tam są kolarze.
Jacy kolarze?
Zobacz, zobacz, no zobacz, no. Myślę, że to rower.
No właśnie nie wiedziałem, czy one są tylko takie ładne, kolorowe te rowery.
Ale zobacz, zobacz, co kolarze robią, kurwa, w wolnym czasie.
Zobacz, co się dzieje, jak z zimnego wszedłem. Uwaga. Z zimnego, jak wszedłem do ciepłego. Paruje obiektyw. Teoretycznie nie powinienem palcami tego ruszać, ale wchodząc do ciepłego od razu mi zaparuje. A już teraz już nie. O, a tego pana... Nie, wiesz co, paruje mi obiektyw.
Nie można tego zrozumieć w wieku 40 lat, że jeżeli kontuzje mi się powtarzają, to tego już nie uprawiam, tego sportu. To samo Mariuszek.
Szachy będę uprawiać.
Tak, na planszy.
Szachy mam uprawiać. Bo z zimnego wszedłem do ciepłego i zaparował obiektyw.
Pokaż teraz, a pokaż moje.
A tak się nie powinno robić.
Pan Alvarez.
Tylko opuszkami palców, a nie ostrym.
Co?
Opuszkami palców. Tylko tak się nie powinno robić. Wielu fotografów by mnie od razu skrytykowało za to.
Jest.
Jesteśmy u mamy i tutaj będzie dzisiaj jedzenie. Kluski śląskie i kotleciki.
Kotleciki, buraczki zasmażane.
Buraczki zasmażane. Halo, możesz się odwrócić albo nie.
No właśnie nie. O to chodzi, że nie.
A tutaj pokaż, co jest. A, że którą chcę, tak?
Tak.
Rozumiem. Dobrze, to w takim razie poproszę jakąś dużą, nie wiem, cappuccino.
Dużą cappuccinko, tak?
A ile kosztuje duża cappuccino? Cappuccino 9,50, a te droższe są jakieś droższe?
Tak, Orange Mocha 11,90, Berry Mocha 11,90, powyżej 11,90 już nie ma nic.
No to niech będzie ta berry niech będzie moka.
Berry Mocha? Czyli ma pan uzupełniony ten cały hologram, tak?
Tak, mam
A poza tym już nic nie będzie?
I poza tym nic nie będzie, to wszystko. Dzień dobry, to jest... Co to jest?
A, bo pan po mąkę, tak?
Tak, tak.
To poproszę hologram.
Mam do pani pytanie. Ile potrzeba... Jaka jest najtańsza kawa, w której dajecie hologram?
Do każdej kawy dodajemy hologram.
A najtańsza kawa? Ile kosztuje?
Najtańszy jest chyba cappuccino za 3,70.
Czyli za 3,70 kawę dostaję hologram.
Tak, za każdą kawę, nieważne czy jest droga, czy to nie.
Za każdą. A teraz wziąłem najdroższą, tak? Za 12.
No, tak by wyszło. Tak, bo to jest ta promocyjna kawa, no.
Aha, no dobra, to o to mi chodzi.
Dobra.
Dobra.
Czyli berry mokka duża.
Tak jest, tak. Czyli ile tam wychodziło? Wydając 20 zł za 5 kaw, dostaję później kawę gratisowo za ile? Tam było 11,80, tak? Ja mam kłopoty z pamięcią. Więc to się mi opłaca. 5 kaw małych za 20 zł, a później duża gratisowa właśnie z promocji chyba, tak? 11,80. I najnowsze statystyki z YouTube'a. Wielkie dzięki za 2000 subskrypcji z Mazur Odkrywa, a Marcel już ma blisko do 1997. Chodź, tobie coś pokażę. Co to oznacza? Co to oznacza?
1011 subskrypcji.
Tak jest. Piona.
A przed chwilą było 1010.
No i założyłem tak jak obiecałem, tak jak poprosiliście, założyłem konto na czym? Na Musical.ly, ale od razu założyłem też na Lively. To jest ten sam producent, to ta sama firma, co ma Musical.ly. To samo jest konto i wiesz, o co chodzi? Nagrywasz na żywo. Nadajesz na żywo. Czekaj. New Broadcast. Widziałeś o tym, czy nie? A raz trzeba nacisnąć. I jest na żywo nadawanie. 0 osób online. Może to być fajne, zobacz. Nadawanie na żywo.
Pokaż. Teraz nadajesz na żywo?
A to jest ci sami, tak, nadaje na żywo. Tylko jeszcze ten program być może nie jest taki popularny. O właśnie, i 3 osoby dołączyły, <laughs> więc jest dobrze. I jest. Ola jest. Kinga Jarzynka pozdrawia, także ciebie pozdrawiam. A nie wiem, w ogóle to mnie słychać jest, czy nie? Jak to wygląda? Zaraz, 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 a ja się przekręcę kamerą. O. Może to będzie tak. A, cześć Kacper, a słychać mnie? Bo ja nie wiem, dopiero teraz włączyłem ten program i nie wiem, jak to wygląda. Czy mnie słychać? O, Proskura. Proskura Piotrków, czy nie?
Marcel?
A, Kacper napisał, że tak, że mnie słychać. No to okej. I mamy Milo.
Gdzie jest Proskura?
A, wszystko dobrze.
Ej, kto jest Proskura?
Tylko musisz patrzeć najlepiej.
Marcel czy Julka, czy kto?
A może ktoś inny?
Kto jest Proskura? Z mojej, z czwartej F?
Jesteśmy w tej chwili w pracy. Wrzuciłem vloga najnowszego. I spadamy. Ups.
O, Zuzia Proskura!
O, Zuzia.
Znam, dobra.
Cześć, ja Milo, a ja dzisiaj będziemy testowali krem.
Oglądamy z Miłoszem film z Odkrywa, krem wedlowski, gdzie chłopaki testowali dwa kremy firmy Wedel i to jest jaki? Czekolada i jakiś jeszcze jeden. I w każdym razie w jednym z tekstów Miłosz mówi, że <clears throat> zapraszamy do naszego sklepu na Allegro i tutaj są komentarze.
Wyłączam.
A tutaj są komentarze od razu, żeby podać link, <laughs> do tego sklepu. A to po prostu Milo sobie zażartował. Oprócz tego na YouTubie teraz oglądaliśmy, no nie wiem, z pół godziny, za 40 minut kamerkę GoPro 5, którą być może chciałem, żeby Miłosz ewentualnie, żeby miał Miłosz, bo pod kątem jakości dźwięku, stabilizacji obrazu, ale troszeczkę słabo się zachowuje w ciemnych pomieszczeniach.
Ja będę miał ją.
Natomiast no, oglądaliśmy i szukamy jakiegoś tam rozwiązania, żeby Miłosz ewentualnie nagrywał częściej swoje vlogi. Czy będzie chciał? Nie mam pojęcia. Mam troszkę wątpliwości, ale niech próbuje. A teraz czas pozdrowień. Wybrałem te pozdrowienia, które były najszybciej napisane i wiedziałem, że ktoś obejrzał filmik. Czyli musisz napisać szybko i obejrzeć filmik, napisać w filmik komentarz właśnie związany z tym filmikiem, najnowszym filmikiem, którym oglądasz. GTA 5, czy ciebie pozdrowi? Oglądałeś cały filmik i jesteś w wieku Miłosza, także GTA 5, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Dominika Redlich, Dominika, czekałaś cały dzień. Jutro masz urodziny, więc wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. I zauważyłaś, że Miłosz się zmienia i że wydorośleje. Tak, wydaje mi się, że się zmienia, aczkolwiek czasami wolałbym, żeby był właśnie szalony na filmach. No przynajmniej ja taki czasami jestem. Nie przejmuję się tym, że jestem w wieku 40 lat. Kompletnie. Ale być może to jest naturalne u niego. Natomiast widzę, że się zmienia. Akcji, że każde dziecko w okresie jest dojrzewania, dorastania jest impulsywne dziecko. Ty wiesz to z doświadczenia. Okej, tak, znaczy każde jest żywiołowe, tak mi się wydaje, ale impulsywność to jest coś innego. U Miłosza nie jest absolutnie to tak źle, że na przykład, bo ktoś może zrozumieć, że impulsywny to na przykład szału dostaje, że... Oglądałem jakiś tam program, tak? Dorota Zawadzka kiedyś prowadziła w TVN-ie, że dzieci kopały różne takie rzeczy. Nie, nie, absolutnie, to tak nie ma. Po prostu czasami gdzieś tam jest głośniej, natomiast czy każdy jest impulsywny? Chyba nie. Żywiołowy? Tak. Pozdrawiam cię w każdym razie, Aksi, bardzo serdecznie. Dzięki za komentarz. Oski 12, Ciebie również bardzo pozdrawiam. I tak, już mam Musical.ly, marcinmazur.com, tak jak moja strona internetowa, marcinmazur.com i pod takim nickiem jestem na Musical.ly. Bartek H, kochasz Bigos, bardzo się cieszę, ja też kocham Bigos. Miłosz, Nie znalazł telefonu, dostał ode mnie, znaczy, bo Kasia mi powiedziała, gdzie on jest, gdzie był schowany, <laughs> także go mam. I ciebie, Bartek, bardzo serdecznie, bardzo serdecznie cię pozdrawiam. Zuza, weszłaś jak było 0 wyświetleń, a już jest 40 komentarzy. I wiem, że zrobiłaś to po prostu po jakimś czasie, czyli obejrzałaś filmiki. Moje filmiki dają dużo do przemyślenia, z których dużo można wywnioskować. Tak, chciałbym. Ja się uczę, ale też ewentualnie swoje spostrzeżenia przekazuję wam. Aha, mówisz o grupie, że założyć, ale na fejsie już jest grupa. Rodzina Mazur. Na fejsie jest. Na pewno będziesz oglądać. Pozdrawiam cię również bardzo serdecznie za oglądanie. Skriks.pl. Tak, Miłosz i Marcel, nawet jak się czasami pokłócą, to i tak ja widzę po nich, że oni się kochają. To, że są czasami jakieś spięcia, to jest normalne, to jest zupełnie normalne, więc ja nie, jak ktoś się mnie pyta, jak oni się zachowują między sobą, czy do siebie, w stosunku do siebie, to ja mówię, że dobrze, bardzo pozytywnie. I teraz mamy ostatnie pozdrowienia. Pader Studio. Skriks, w każdym razie, nie wiem czy wróciłem, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Pader Studio, ciebie też również pozdrawiam, komentujesz, widzę, tak jak Skriks też moje filmy, także bardzo się cieszę. Miłosz zmienił się najlepsze i że nie popisuje się w tych odcinkach. No myślę, że to właśnie to jest to, że to się zmienia. Pierwsze na Mazur odkrywa filmy, to były rok temu. I on wtedy faktycznie mógł być odbierany jako popisywanie się. Chociaż ja osobiście, ja wolę jakby jak jest szalony. <laughs> Niestety, no tak wolę. I czy ciebie pozdrowię, o, Błaszczykowski, tak, Kuba Błaszczykowski cię pozdrawia, także dzięki za oglądanie, to już wszystko na dzisiaj. Do jutra, trzymaj się, cześć. Jutro też będzie piękny dzień, piękny dzień, piękny dzień. O właśnie, na Musical.ly muszę coś nagrać.